Witajcie kochani, nazywam się Edyta Grębska, jestem trenerem personalnym, instruktorem pilates, instruktorem fitness, instruktorem zdrowy kręgosłup. Specjalizuję się w zajęciach prozdrowotnych, w naprawianiu Waszego kręgosłupa, Waszych dolegliwości bólowych. Dawno mnie nie było, dawno nie nagrywałam dla Was filmików, za co ogromnie przepraszam, obiecuję poprawę. Zaczniemy dzisiaj znowu od podstaw. Ciągle powtarzam, ciągle uczę, ciągle pokazuję prawidłową postawę ciała, natomiast widzę, że jeszcze jest to jakby potrzebne dla Was. Spotykając się z Wami, czy to na treningach indywidualnych, czy grupowych, dalej widzę, że mamy duży z tym problem. Chciałabym też Wam powiedzieć, że to nie jest tak, że sobie dwa razy przypomnicie o tym i ustawicie się ładnie i już będzie dobrze. Musicie nad tym pracować. Jeśli ileś lat chodziliście, wyglądaliście nieprawidłowo, no to trudno by było, żeby przez chwilę to naprawić. Ale do rzeczy. Jak powinna wyglądać prawidłowa postawa ciała? Przede wszystkim każdy segment, każdy element naszego ciała powinien być jeden na drugim. Czyli cokolwiek wychylimy do przodu czy do tyłu, no niestety mięśnie zaczną się spinać. Ciało się po prostu chroni dla własnego bezpieczeństwa. Mięśnie się spinają, robią się przykurcze, potem dolegliwości bólowe, a potem jeszcze gorsze sprawy. Zatem stopy powinny stać równolegle do siebie pod biodrami zawsze, tak? Biodra, jak mówię biodra, mam na myśli te kości biodrowe tutaj, które czuć pod skórą. Miednica ustawiona pionowo. Najczęściej niestety widzę wszędzie przodopochylenie. To jest najczęstsza wada jakby w naszej postawie ciała. Nie chcemy mieć tego. Następny filmik nagram, co z tym zrobić, jak zawalczyć, żeby tego nie było. Miednica powinna stać pionowo względem całego ciała. Czyli tak jak powiedziałam, wszystko jedno nad drugim powinno być, tak? Miednica pionowo tutaj trzymana jest mocnym, aktywnym brzuchem. Wtedy, gdy miednicę ustawicie sobie pionowo, nasz kręgosłup ma szansę ustawić się w neutralnych krzywiznach. Te nasze neutralne krzywizny to, przypominam, lordoza lędźwiowa, lekkie wygięcie tutaj do przodu, kifoza piersiowa. Jeszcze jedno, przypominam, że kręgosłup piersiowy powinien być zaokrąglony. To nie jest tak, że kiedyś ktoś Wam powiedział, że trzeba się prostować i widzę teraz niektóre osoby wyglądają w ten sposób. Absolutnie to nie jest to. Najczęstszy problem jest właśnie z barkami. Kręgosłup piersiowy ma być zaokrąglony lekko, to jest ta kifoza piersiowa, natomiast nasze barki bardzo często skręcają się do przodu. Wyglądamy jakoś w ten sposób, tak? Także problem jest w barkach. Jeszcze raz, stopy pod biodrami, miednica stoi pionowo, lordoza lędźwiowa, kifoza piersiowa i teraz barki. Lekko pociągnij barki w tył, odkręć na zewnątrz i nisko w dół od uszu. Zawsze nisko w dół od uszu. Łopatki to samo, w dół i w stronę kręgosłupa. No i została nam szyja. Najczęściej niestety wygląda jakoś tak. Pochylamy, wyciągamy głowę do przodu bądź zadzieramy brodę. Nie o to chodzi.
Cofnij całą głowę do tyłu, potem jeszcze cofnij brodę, wydłużając tył szyi. Czubek głowy, czyli to miejsce chcesz wyciągać cały czas do góry, do sufitu, do nieba. Wtedy, gdy mamy coś takiego, mamy rzeczywiście, tak jak powiedziałam, wszystkie segmenty ciała ustawione jedne na drugim. Nie ma żadnych przeciążeń, nie ma żadnego bólu. Jakkolwiek wyda się Wam to teraz sztuczne, niewygodne, dziwne, to wiadomo, że tak jest na początku. A powiem z drugiej strony, im bardziej wydaje Ci się to sztuczne i dziwne, tym więcej pracy potrzebujesz, żeby to naprawić. Tym Twoje ciało już jakby zmieniło dawno swoją postawę ciała. Tak? Czyli jeszcze raz powtarzam, stopy stoją równolegle do siebie pod biodrami, miednica pionowo trzymana mocnym, aktywnym, zamkniętym brzuchem. Wtedy masz neutralne krzywizny kręgosłupa. Barki lekko ciągniesz w tył, otwierając klatkę piersiową, odkręcasz je na zewnątrz, nisko w dół od uszu. Długa szyja z tyłu, czyli cofam brodę, cofam całą głowę, wydłużając czubek głowy do sufitu. Tak pięknie powinniśmy wyglądać na co dzień, tak pięknie powinniśmy ćwiczyć, wykonywać różne inne rzeczy, no bo inaczej krzywdzimy siebie, nasze zdrowie z kręgosłupem. Zapraszam gorąco do subskrybowania, do poprawiania swojej sylwetki. Niebawem wrzucę filmik z odrobiną wiedzy na temat miednicy, która właśnie nie chce nam się często ustawić pionowo. Co z tym zrobić, co porozciągać, co wzmocnić. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.